Hello, hello i witam was wszystkich bardzo mile serdecznie w kolejnym odcinku z Dead by Daylight. Dzisiaj ze mną jest Guga.
Jestem.
A ja jestem tutaj z Gugą. <laughs>
<laughs> Właśnie, dawajcie ready.
Dwie osoby jeszcze. Ready, ready.
O patrz, ona się dopiero przebiera, bo wyzwałam ją od różowych lafiryn.
<laughs> Spodenki ma.
Tylko gacie sobie zostawiła.
No właśnie, takie getry dziwne, nie? Tylko ty jedna jesteś tutaj ruda, a tak to tutaj y, murzyńskie garbuski.
A właśnie, ej, ale się trafiło.
Czarne garbusy.
Muszę zapamiętać, że ty jesteś w brązowym kubraczku.
Czarne garbusy. <laughs> Trzy.
<laughs> Dobra, może być. Chociaż to nie jest kukurydza, nie?
Nie, to jest las ciemny.
Nie.
A pojawiły się, słuchajcie, widzowie nasi kochani, nowe dwie mapki. Ja podejrzewam...
<gasps> Piła.
O nie, ja go nie lubię. Gugu, ratuj mnie.
Gugu. To, jestem pan Gugu.
Ratuj.
<laughs>
<laughs> No idzie do mnie.
To było dobre. Tak. A jak ja dawno w to nie grałam. Nie wiem czemu, ale ja, ja mam sentyment do tej gry.
Jezus. Przeleciał obok mnie.
<laughs>
Widziałem jego cień.
Ja pomacam sobie skrzynkę.
<laughs> Macaj, macaj. Podejrzewam, że widzowie się nas zapytają, gdzie jest Asia Wania. Postaramy się w najbliższym czasie jeszcze z dziewczynami jakoś zgarnąć właśnie dziewczynę.
Zgarnąć Asię.
To może jeszcze Maćka zapytamy, czy by z nami nie chciał zagrać. Chociaż Maciek z tego co mówił, to... D B D już jest głupie, nie?
A czy ci powiem, że D B D to wiesz, no. Na, oni narzekają ostatnio na piątek trzynastego, wiesz?
Tak? Zmienili zdanie?
Że jest zbaczony.
No ale to prawda.
No.
Nie!
Wy tam się zajmujcie, ja tam y, naprawiam, dobra?
A! Nie!
Gonicie?
Zaszedł mi od tyłu.
O nine.
Kurde, strach na wróble jeden.
Dobra, jesteś tam z prawej. Jakby co, to spróbujemy cię uratować zaraz. Ej, on cię wziął?
Eee, wibu, wibu. No wziął mnie i mnie bierze gdzieś. Nie wiem, gdzie on mnie bierze. Zboczeńcu! Zboczeńcu w różowej koszuli!
Eee.
Kurde, a chciałem się, wiesz, ukryć w krzakach.
Oj.
Ale podszedł zupełnie z innej strony. Jest tutaj lefta, <laughs> ta, którą, e, która miała różowe.
Idę, idę. O, ktoś się uratował. Super. W ogóle trochę głośniej do mikrofonu musisz mówić. Cię prawie nie słyszę.
Muszę się wydzierać. <laughs>
No. Ej, czemu?
Lecz mnie, lecz.
Znowu ci piznął?
Laska. O nie. Nie! Laska!
Uciekaj, uciekaj.
A kurde, nie wierzę.
O nie. Jak?
<laughs> Co za dziad.
I teraz jak cię powiesi, to będzie po tobie już.
Ach, właściwie może nie. Ale jakim cudem? On musi być dobry. Kolega wiesza mięsko na haku.
O nie.
No ej! Jak mi masakrycznie szybko w jednej chwili, słuchaj, to spadło do klikania.
Czekaj, y, ktoś cię go, y, ten ratuje?
Nikogo tu nie ma. Coś biegnie.
Czekaj, bo jest frajer.
Coś sądzę, że to będzie szybki mecz dla mnie.
To nagra-, nagramy jeszcze jeden, czekaj.
<laughs> Jakieś dziwne kropki się pojawiają na mojej mordzie.
Lecę, lecę.
Słuchaj, takie żółte. Jakbym się palił. Tracę twarz.
Gdzie on jest? Widzisz go gdzieś?
Nie, nie ma go. Możesz przybiec. Nie słychać go nawet.
Ale mam stresa.
A ja nie wiem, gdzie biec.
I zaraz idź gdzieś w krzaki, to cię uratu-, y, naprawię, chodź. Gdzie? W tą mańkę, no. Co ty robisz?
Nie wiem gdzie. Biegnę za tobą. <laughs>
Chodź, chodź. Ej, dobra, on jest tam. Dobra, chodźcie, tu pomacam. Chodź.
Macu, Macu. Guga, jakie masz piękne rączki.
Teraz idę do innego.
O, jeszcze garbusek czarny przyszedł.
Ej!
<laughs> Dała mi po kościach.
O Jezu. Przepraszam.
<laughs>
Dobra, jesteś żywy. Teraz się nie daj złapać, co?
No tu idzie!
Gdzie tu?
No.
Ja stąd spadam. Ej, mamy jeszcze cztery generatory. Aha.
Złapał tamtą laskę.
Dobra, trzeba tamtą uratować.
No, możesz do niej pobiec.
Jesteś tam?
Ja, wiesz co, poczekam, bo on tutaj zawiesi tą laskę pewnie i on zaraz pobiegnie do ciebie tam, <laughs> jeśli biegniesz.
Dobra, to czekaj, biegnę. Biegnę, biegnę do niej. Szybko, szybko, szybko. O nie, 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 nie. Nie, nie. O nie. O ja pierkur. O nie. O nie.
Co? Goni cię?
O jest.
Nie, no. Ej, ale powiem ci, że ten morderca jest strasznie zafajdany z tą piłą. Kurde, chwali się ją jak nie wiem.
Kurde, i trafiłem w Weź ten, chodź mnie uratuj.
Już biegnę.
I przez to właśnie, bo w tej grze nie ma limitu czasowego, nie?
Dobra, on mnie bierze. Dobra, nieważne. Powiesi mnie teraz.
Spróbuj się wiglować.
Tam z tyłu pewnie. Aha, nie, ja mam za blisko tego, wiesz? Nie, za blisko jest, już mnie tu wiesza.
Mm. Widzę cię.
A dobra, y, poszedł do domku, poszedł do domku za kolesiową. Możecie mnie zdjąć. Poszedł do domku.
Już idę.
Goni ją, goni ją, cały czas. Możecie mnie zdjąć szybko?
Biegnę.
Czemu ona tu biega, kuźwa z nim?
O nie.
Wypadł stąd.
Okej, ratuję cię, ta.
Jedziemy tam za, za domek może, co? Kurwa, nie to, przepraszam. Nie.
Pierdzielę, poleciał za wami chyba.
Za mną?
<laughs> Nie, to... O nie, on biegnie za nami, słuchaj. Nie, pobiegł za nią. Ej, co to ma być? To jest odwieszanie z haka za hak. Guga, stój! W- uleczę cię.
Tu chodź. No, no, no. Ja pierdoczę, on jest skubany, czaisz to?
Teraz ja cię pomacam. No, mega. Słuchaj, walmy ich. Zostawmy ich i po prostu ten...
Walmy. No idziemy robić może te generatory, co?
No właśnie. Fajnie, złapał wszystkich.
O, tu.
Ja powiem ci, że strasznie szybko wylatuje ten pasek. I za jednym zamachem.
No.
Ja mogę ten, naprawię to i mogę do niej wtedy lecieć, ale wiesz, nie wcześniej, nie później.
E, patrz, no dwóch już powiesił, no come on.
Jeśli będzie tam... A, ta zginęła.
Nawet jakbyśmy zostawili jedną, to możemy znaleźć...
No.
Jak?
O, ja też. Zaraz tu przyjdzie. Idzie tu.
Weź. Nie. To już po mnie, nie? Nie. Nie.
No nie wierzę.
Jak on tak szybko biega?
On ma to przyspieszenie na tym.
Niech się fuck off, no.
Zboczeniec, kurde, w koszuli i w kapeluszu.
I teraz trzeciego powieszę.
Rolnik, taki rolnik.
Wyratuj sobie kogoś tam.
Rolnik szuka żony.
No idzie do piwnicy ze mną, nie? Mm. Jak sweet. Dobra. Chyba zginę. Nie jest.
Nie, może jeszcze nie.
O. Dupa. Dobra, żyjecie w dwóch. Ja tu jeszcze trochę pomęczę spację, ale... No.
Postaram się do ciebie przyjść. Już do ciebie idę.
<sighs>
Tylko gdzie jest to wejście do piwnicy? Wiesz, co to znaczy? Musimy... Nie! Guga!
Dupa.
Co się stało?
Wsadzałam sobie szybko tą jedną ręką i się omsła mi ręka.
Nie gadaj, ja byłem przy tobie.
Przepraszam.
Nie gadaj.
Bo mi słuchawka wypadła, no.
O, no zostałem tylko ja i ona.
Naprawdę?
I on. To jest jakiś youtuber.
Dobra, dacie, dacie radę, ej.
YouTube coś.
Ja się boję.
Dobra, ty naprawiaj ten. Naprawiaj, wiesz. Ale masz stylowe, stylowe te okulary.
Takie niebieskie, nie? Minionki mają.
No.
I mam jeszcze kolczyki, patrz, ja wcześniej u siebie nie widziałem takich kolczyków kółkowych.
<laughs> No widzę, widzę. Ej, bo ten.
Takie jak dla krowy.
Byś musiał, on ją tu namiętnie goni, byś musiał naprawić jeszcze chyba dwa, od, od ilu się otwiera klapa?
<laughs>
O, klapę widzę!
Tak? Kurde.
Czekaj, to była klapa, czy co to było?
A koło czego tak to było? Mniej więcej.
E, czekaj, czekaj, bo ona się tak giba, że ja nie widzę. Um, kurde, jo, nie, to jest, a nie, to skrzynka, ja myślałam, że to klapa.
Kurde, może uda mi się to naprawić.
Ja pierdolę, przecież klapy jeszcze nie ma.
No to ja będę miał problem. <laughs> Z tą klapą.
Patrz, jak ona umie uciekać od niego, skubana.
Mam nadzieję, że to nie podleci.
Powiem ci, że tam se naprawiaj, ona tu się bawi z nim, pamiętaj.
Mam nadzieję, że to nie podleci nigdzie.
Bardzo ładnie ucieka przed nim.
A spróbowałaby podlecieć.
Bardzo ładnie, proszę. <gasps> Dobra. No, dziabnął ją.
Mają. Gdzie to? O ja, tam. Aż tam? To duża jest ta mapa. Za mną.
Tak, naprawiaj. Tu gdzieś był też generator, który ja naprawiałam.
Bie... Już go naprawiłem. Słuchaj i...
Aha.
I się gdzieś schowam.
No. I od trzech się otwiera klapa?
Nie wiem, od trzech albo od dwóch.
No bo jakby on zginął, to ty byś miał szansę znaleźć klapę, nie? W domku też był naprawiany generator.
Tu jeszcze był gdzieś ten, co my naprawialiśmy. A, zepsuty.
A ten jest trochę mało, no. Może ten w domku, co?
To ja go zostawiam. I idę szukać klapy.
Tu w domku sprawdź. Albo klapę, no.
Myślisz, że w tym domku?
A czekaj, czemu? Ja sprawdzę, czy on przy niej...
Właśnie, sprawdź.
Ej, nie ma tego, nie. Nie ma go, czyli on poszedł chyba cię szukać. A, dobra, jest, bierze ją, dobra.
Wierzę.
No, bierze, bierze, dobra. Szukaj klapy.
Hmm. Spróbuję jeszcze naprawić może.
O, ten jest. No, no, no.
To chyba było...
No Kuba, no tak jak to kolej,
To chyba było to. Dobra, zostawiam to już.
Ale teraz pytanie, czy od trzech się otwiera, czy od dwóch?
Zaraz zobaczymy.
Jak się nie daj złapać.
Okej, mam klapę.
Gdzie?
Yy, w sensie muszę ją znaleźć.
Pff.
<laughs>
Aha. Myślałam, że już ją widzisz. Hmm.
Podejrzewam, że to będzie mega trudne.
Nie wiem, czy widziałeś kiedyś odcinki, bo jak Kitty tam od nas gra, jak jest Green Life Kitty, to Kiteusz zawsze znajduje klapę.
W każdym razie...
Nie wiem, jak ona to robi, ale zawsze.
Pamiętasz, Marcel też to miał.
Jak jest ostatni. Co?
<laughs> Marcel też to miał.
No, to jest masakra, jak to można znajdywać za każdym razem klapę. Hmm.
Tu chyba nie ma, bo nie słyszę dźwięku.
Ona by się tak otworzyła, nie?
No i taki dźwięk, szum jest obok niej.
A jak ty biegasz, to ona cię widzi?
Właśnie nie wiem. Trochę się boję.
Kurde, ja bym też może żyła, ale no, żebym się obsnęła ze spacji. A na razie go nie słychać.
Właśnie szumu też nie słyszę nigdzie.
A, mo- a naj- najlepsze jest to, że on może stoi przy klapie <laughs> i pilnuje.
Ja... To już było przegięcie.
Hmm.
Ale nigdzie go nie ma.
No, cisza jest, nie?
Ani szumu, ani... Jest! Nie!
Co?
Jak obserwował!
Patrzył na ciebie? O nie, zginiesz marnie.
Obserwował z góry, słuchaj.
Co ty gadasz?
Był na takiej górce, nie?
<gasps> On cię nie wie...
Nie! Jaki cie. O, nie wierzę.
<laughs> Chciałam powiedzieć, on cię nie widzi i odwala.
A pewnie ta klapa była tam na górze, on tam stał, nie?
Myślisz?
No.
Nie.
No.
Prawie.
Dziękujemy za grę. <laughs> Zginęliśmy.
Tak. Dziękujemy za super grę.
<laughs>
Zajebiście było. <laughs>
Srutututu, wstrętny rolnik.
Masakra.
Ale było nawet.
Dupa jaś.
<laughs> Nie było najgorzej.
Ej, a czemu nie ma punktów? O, jestem. Jestem nową postacią. Ona jest taka dziwna, skrzywiona, ale co to? <gasps> Bagna?
Bagna? Nie.
Bagna.
Bagna? O nie!
Tak. Ja nie znam tej mapy.
Ej, nie, nie, tylko nie. Czemu ten dziad znowu? On jest głupi.
A najlepsze jest to, że ja się tak wtapiam w otoczenie, bo jest taka żółto-bagnowa, obślizgła. Ja nie znam tej mapy.
No, widzę już tego ciulasa z piłą. Lata. Zboczeniec.
Co to drze japę? Ojej.
Zboczeniec leci z piłą.
A to jest creepy. Ja tu szybko zginę, bo ja tu nie znam nic.
O, tu, tu state...
Nie, nie lubię tej mapy.
Posuń się, ej. O, tu jakby co mogę uciec, dobra.
<laughs> Mogę będziesz zapierdzielać.
No, jestem na statku, jakby co.
Statek? Który taki mniejszy, czy taki wię...
No.
większy?
Eee, nie wiem.
O, już złapał kogoś.
Aha.
I to blisko mnie. I zaraz go tu powiesi.
Kurde, ja nie widzę, gdzie on go złapał.
Obok mnie. O cholera.
Już powieszony, come on.
No chyba s- Jak to dobrze, że mnie nie widział. No, zboczeńcu, spadaj. To nie jest ten sam. Nie, Guga!
Ej, on się...
<laughs>
Ja się chciałam schować, nie? A on mnie zobaczył. Dobra, nieważne. A się wpieniłam teraz. No wiem, że ja tu szybko zginę.
Idę ci... Idę ci pomóc.
Dobra, on mnie bierze. Dobra, się tutaj ten.
Jestem obok ciebie.
No, niesie mnie, niesie mnie.
Nie! Nie mów, że na tą górkę.
No, na górkę. Ech, cholera.
Jestem dokładnie centralnie za tobą.
Dobra, polas z górki. Polas z górki. No, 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 chodź, dawaj, poszedł za kimś. Dawaj, dawaj. Spierdaczamy. Dobra, dobra, chodź.
Spierdalamy, naprzeciwko.
No, no, no.
Spierdalamy, spierdalamy, spierdalamy. Tu, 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 tu.
<laughs> Ej, coś czuję, że to i tak będzie dupan znowu.
Nie ma go. <laughs> Moja postać dziwnie zaczęła glitchować.
Ognista. Chodź, tu się schowamy?
Mmm, ale tu romantycznie, Guga.
O, czekaj, tu, o.
Daj, wymacam cię.
Romantycznie. <laughs> Pod mostem.
<laughs> Na jakimś zadupiu.
Ja pier... Kur... Znowu się zaczyna wieszanie.
Ten widzę wszystkich wy wymacał.
Ja to w ogóle taką głupotę zrobiłam. Chodź, idziemy, co idziemy? Ją ratować, czy idziemy robić te generatory?
Róbmy te, róbmy te.
Gdzie tu są generatory?
Chyba na górze był jeden. Gdzieś tu? Jest. No.
Tu?
No. Tutaj. Za mną. O, pff, spierdzieliłem.
No brawo. On tu przyjdzie zaraz, wiesz o tym. Chodź, idziemy stąd.
<laughs> Zostaliśmy tylko my.
No weź, to za szybko trwa. Idzie raczej.
No bo on jest taki zboczony, kurczę, z tą piłą.
Ej, utkłam. No. Ej, utkłam. Nie mogę tam wejść.
Serio? Ja też nie.
Ej, to może idziemy ich uratować, co?
Możemy się postarać. A się rozłączył już jeden. Tyże nie wiem, czy warto.
O,
Gdzie jesteś? Zniknęłaś mi.
idę do... Idę do laski tu.
Poszłaś do niej?
Ej, ona się...
Złaź, koleżanko, dobra. Chodź za mną, chodź, ja cię uratuję. O nie.
Biegnie, no. Zezboczona świnka.
Ja powiem tak, ja mam tego dość.
<laughs> To co? Przełączamy potem na piątek trzynastego?
Idzie za mną. On idzie za mną.
Ja nie wierzę, no on jest, kurczę.
Stąpiłam, on przesadza. Uratowałam kogoś i teraz zginę.
My nawet nie zrobimy jednego generatora.
No, no bo to jest mapa taka, no dupka.
I znowu cię daje na tą górę?
Nie wiem, gdzie idzie.
Może się wywiglujesz?
No, idzie tu gdzieś do góry.
A, widzę.
E, dupa.
On jest jakiś zabawny.
No jak? Przecież robiłam spację.
Zabiło cię?
Nie wiem. Mogę niby spację robić, ale nie widzę z ciała. Ja żyję jeszcze?
No.
A mi pokazuje, że już mnie zabiło niby.
Serio?
No, o, teraz.
Ja cię zdjąłem w tym momencie.
Dzięki. Ja nie wiem, o co chodzi tu.
<laughs> Muszę zobaczyć u ciebie. Ej, w krzaki.
Tu? Jesteś? Gdzie jesteś?
Nie wiem, stanąłem w krzakach.
Chodź mnie uratuj. O nie.
Spadaj, dziadu.
<laughs>
Teraz mnie będzie macał.
On...
Gdzie poszedł?
O ja, za mną.
Zaraz cię?
Ja pierkur, bo chciałam... A, nieważne. Ej, mam jakieś lagi.
Co za Holender?
Teraz już na pewno zginę.
Guga. Co chciałaś zrobić?
Bo... Bo chciałam... Nieważne.
<laughs> Nie.
Dupa. Dwa mecze i dwa dupne. Ja pierkur.
Ale zboczenie, kurde. Po co on właził do tą trzcina?
<laughs>
Nie idzie do lasu na grzyby.
Ale to jest najlepsze jest to. Czekaj, zaraz inspektę włączę.
To ja już tu nic nie zrobię.
Jest was dwójka.
Gdzie jest tamten?
E, już ci mówię. Naprawia. Tylko dopiero zaczął.
Prawie może naprawię.
Jest e, też na takim podwyższeniu.
<laughs> Ja się boję.
Ty jesteś na statku, a on jest tam na podwyższeniu.
Nie wiem gdzie.
Pierwszy raz, znaczy drugi raz na bagnach i no, dupa.
Ale on tu nie pasuje. On pasuje na farmę.
<laughs>
Tutaj wiesz, to pasuje?
Spadaj stąd, bo on do ciebie przyjdzie. Nie, on teraz, dobra, dziabnął ją, dziabnął ją.
Tak. Wiesz, tu, tu, tutaj pasuje bagienna babcia, Helenka.
Dobra. No, babcia, Helenka, no.
A nie jakiś kurde z piłą.
Dobra, trzyma ją. Tak.
Jajcarz kurde świeci.
Poszedł ją zaniósł, zanieść na... Gdzie on idzie z nią? Do piwnicy chyba. Nie, nie do piwnicy.
Ale ty nie...
Tak, do piwnicy. A nie, rzucił ją. Ej, rzucił ją.
Serio?
Uważaj, poszedł do ciebie. Poszedł do ciebie. Poszedł do ciebie, spadaj stąd. Czekaj, to ja sprawdzę, czy nie wrócił.
Co ja zrobić mam? Skampię się koło tego drzewa.
Lol.
Co on robi?
Eee... A czemu ona idzie do piwnicy? Ja zostawił ją i nie wiem, gdzie, gdzieś ciebie chyba poszedł szukać.
No, chodzi obok gdzieś.
Masakra.
O jest. Widzę go za trzciną.
<laughs>
Śmierdziel. Bydlak, śmierdziel, kurczę. Postarać się naprawić? Chodzę, kurde, z tej trzciny.
Ci powiem, że no nie wiem. Ona poszła do piwnicy się schować, do Polaka.
<laughs>
Siedzi przy szafie w piwnicy. Jakby jej to coś dało.
Może się...
I tak zginie. Wykrwawi się.
Mógłbym po nią polecieć w sumie. A nie wiem, czy to warto.
Aha. No to dupa.
Nie widział mnie?
To jest tu obszuka, zobaczysz. Idzie, idzie. Idzie, patrzy.
Mm, włączył.
Ej, to jest wkurzające, jak się tak umie rozpędzić i dziabnąć.
No.
No i dupa, no. Teraz migluj się.
Kurde, zabrał mnie. Kurde, patrz, trzy oczy. Zboczeniec. Jeszcze zdatą koszulę ma.
Masakra.
Co ty co myślisz?
No to chyba pozamiatane.
Ajajajajajajaj.
Moglibyśmy chociaż jeden meczek mieć wygrany.
No nie. I szukamy jakiegoś meczu, ale bez tego zboczeńca.
No, bez tego z piłą.
Co? Ginę.
Ta się wykrwawia już.
Yep.